Boxdel ujawnia treść kolejnych swoich wypowiedzi, które mogą być użyte przez Sylwestra Wardęgę. Miał podejrzenia co do przebiegu starć i ustawek. Wersow odnosi się do krytyki, która spadła na nią w sierpniu, używa jednak złego określenia i pojawiają się komentarze. Mokry Suchar przedstawił plan zorganizowania droższego wydarzenia niż ostatnia gala bitej śmietanki. Marcin Najman wypowiedział się w temacie Boxdela, a ten to skomentował. Boxdel ponownie zdradził, jakie rozmowy może na niego posiadać Sylwester Wardęga. W ostatnich dniach szeroko komentowaną wypowiedzią Boxdela było nawiązanie do rozmów nagranych przez Sylwestra, które mogą działać na niekorzyść federacji oraz jego. Dotychczas wiedzieliśmy o planach związanych z Wielkim Bu, następnie Michał stwierdził, że w rozmowie z Sylwestrem nie ma nic wielkiego, a wątek Wielkiego Bu to luźne pomysły rzucane na szybko. Dodał również, że przewinął się pomysł po prostu sparingu na zasadzie ustalenia, że do trzeciej rundy Bu nie zakończy tego starcia, a w trzeciej po prostu wygra. Odbiorcy automatycznie połączyli to z pytaniem, co na to główny sponsor, czyli Bookmacher, nawiązując również do informacji od Druida, że w momencie opublikowania materiału, jaki posiada, właśnie główny sponsor odwróciłby się od federacji. No i temat codziennie powraca. Przedwczoraj za sprawą Sylwestra Wardęgi, który na pytania z materiału Konopskiego, czy był to luźny pomysł, czy być może jakaś praktyka, podsumował puszczonym hasłem dowiesz się w swoim czasie. Wczoraj natomiast to Boxdel rozwinął lekko temat ich rozmów. W czasie transmisji Michał zorganizował pokój na Twitterze, w którym odbiorcy mogli zadawać pytania. Jednym z wątków był temat Betclica i stanowiska właśnie tego sponsora do doniesień o pomyśle Boxdela na walkę z Wielkim Bu, która miałaby ustalony scenariusz.
Jeszcze jedno pytanie, bo chcę, żeby to wybrzmiało. Czyli Betclic nie ma nic przeciwko temu, że ty jako włodarz snułeś plany o ustawianiu walk.
Ale ja nie snułem planu o ustawieniu walki, kurwa, żeby zarobić na tym, rozumiesz?
Boxdel, jak nie snułeś planu o ustawianiu walk?
Boxdel ponownie podkreślał, że były to tylko pomysły, nie doszło do tego starcia, a tym bardziej nie było żadnej mowy o tworzeniu pojedynku pod zarobek zakładów.
Ale, ale gdzie jest powiedziane, że ta walka byłaby, kurwa, na zakładach?
Ustawianie walk?
Gdzie jest cokolwiek powiedziane? Może chcieliśmy zrobić bitkę, która będzie wyłączona z zakładów. Każ- jakby, kurwa, ja sobie mogę wymyślić każdą walkę. Teraz mogę sobie wymyślić, że zawalczę sobie z Amadeuszem na streamie i w trzeciej rundzie Amadi mnie pokona, ale kurwa, to jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, jak to będzie wprowadzone te zestawienie, czy będzie wyłączone z zakładów i czy będzie to traktowane jako kurwa, walka towarzyska i tak dalej, to kurwa, to może być traktowane...
Dobrze, ale
Najciekawsza jest natomiast dalsza część wczorajszej wypowiedzi Boxdela. Osoba zadająca pytanie stwierdziła, że prawdy dowiemy się po materiale Sylwestra Wardęgi, kiedy pokaże całe nagranie. Boxdel przekazał, że bardzo dobrze i niech zostanie w całości pokazane, dodając, że jest to po prostu szukanie afery, ponieważ nigdy tej walki nie było, a wymyślić sobie może nawet każde abstrakcyjne starcie. Michał dodatkowo wtajemniczył odbiorców w inną rozmowę z Sylwestrem w podobnym temacie.
Ja gadałem Wardędze jeszcze w ogóle na tym, y, y, wtedy w ambasadzie o tym, że niektóre walki mi śmierdziały y, na fejmie, że były takie kurwa, jak, jak Kasjo Polak, gdzie kurwa, y, wyjechaliśmy sędziów, że, że na, potem na przykład była walka Buły z ochroniarzami na Prime i, po, i cały świat freak fightowy gdzieś tam analizowałem pod kwestią, pod kwestią tych ustawek, że takie coś w ogóle y, Że mam wrażenie, że takie coś się dzieje, ale nigdy nie powiedziałem, że Fame ustawia walki. Nigdy sam nie ustawiłem żadnej walki. I, i żeby, i ka każdy szuka po prostu, każdy szuka afery, a nie ma afery żadnej, bo nigdy takiej walki nie było.
Ale planowałeś. Jako włodarz federacji planowałeś ustawienie walki. To, to jest...
Automatycznie pojawia się pytanie, czy rozmowa właśnie tak brzmiała, jak przedstawia to Boxdel, czy jednak padły określenia, które zostały nagrane przez Sylwestra i mają zdecydowanie mocniejszy wydźwięk. Co również ciekawe, ta dyskusja pomiędzy nimi nie miała odbyć się w basenie.
Tak, z basenu.
Nie, to jest, to jest, gada, to jest gadka na holu.
No właśnie.
To nie było w ogóle w basenie, to ja gadałem o materiale z tym, z Nitro, co robiłem i dałem ten materiał po prostu później temu, później Wardędze.
Obecność na transmisji Zonego, który nie ma najlepszego momentu w swojej internetowej karierze, w połączeniu z zorganizowaniem twitterowego pokoju spowodowała sporą ilość epitetów wysyłanych w jego stronę i jego partnerki. Słowa kierowane były na przykład przez Natana czy też Karionera wraz z innymi użytkownikami czatu, a zarzutem był fakt doboru partnerek przez Zonego, posiadania przez obecną niebieskiej platformy w kontekście planów na przyszłość i następnie posiadania dzieci. Wiadomo jednak, że głównie pojawiały się niezbyt cenzuralne określenia. Po ponad kilkunastu minutach na koniec mocnej wymiany zdań wszystko zostało przerwane przez Denisa Załęckiego. Bad Boy zdecydował się wykonać telefon i wyrazić swoje zdanie.
Położyć tego Natana, bo kurwa jadał po rodzinie cały czas jest chujowe mega,
Jakaś waletka, panowie, na bandzie, co?
Tak, tak, właśnie.
nie? Chuj się niesmacznie to ogląda.
Bo, tak, właśnie ba, bardzo...
Nie pozwalaj na coś takiego, kurwa, to jest kurwa po mordę.
Interwencja Denisa przyniosła zamierzony skutek w postaci apelu od Boxdela do uczestników rozmowy.
Czekajcie, bo muszę zmutować space na chwilę. Proszę was o to, żebyśmy nie cisnęli już w ogóle, żeby nie dotykać tematu właśnie rodzin i tak dalej, nie? Gosia jest z rodziną dla Zonego, jest to kobieta, z którą on jest i też dla komfortu gościa, żebyśmy po prostu nie poruszali tego tematu więcej. Jak macie, jest dużo tematów dla Zonego też, które można poruszyć. Do
Zapewne nie do końca zamierzony skutek przyniósł materiał Wersow, w którym odnosi się do krytyki. Zobaczymy, jaki mój apel przyniesie skutek. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj takie treści, a jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Na początku sierpnia w internecie zdecydowanie było głośno o Wersow, a tak naprawdę o jej metamorfozie, polegającej między innymi na zmianie uśmiechu, która została negatywnie odebrana przez widzów oraz była obiektem nawet memów, a wszystkiemu nie pomogło stwierdzenie o powrocie do naturalności.
Do naturalnej odsłony czuję się, słuchajcie, genialnie. Naprawdę czuję, że wróciłam taka stara ja, jakkolwiek to brzmi, ponieważ już jestem zupełnie inna.
I właśnie wczorajszy materiał jest sprostowaniem stwierdzenia o powrocie do naturalności oraz nazwaniem oceny odbiorców jako krytyki.
Niedobrym było powiedzenie, że wracam do naturalnego wyglądu, ponieważ macie rację, nigdy nie będę już naturalna. Aczkolwiek dla mnie była to taka i tak zmiana na plus, ponieważ właśnie pozbyłam się tych rzęs doczepianych, pozbyłam się właśnie tych takich tlenionych blond włosów.
No i wszystko mogłoby wyglądać, że jest ok. Niestety jednak ponownie Wersow może nie do końca być zadowolona z komentarzy.
Ponieważ w przypadku widzów jej kanału każde słowo ma znaczenie. Wczorajsze podsumowanie roku było z jednej strony przyznaniem racji odbiorcom odnośnie niefortunnego doboru słów w jednym z materiałów, ale jednak z użyciem zwrotu hejterzy w kontekście innej sprawy, który zdominował sekcję komentarzy.
Reels z moich urodzin, dodałam go właśnie w dniu moich urodzin, już teraz dwudziestych ósmych, w których zażartowałam sobie trochę z tego, co piszą o mnie ludzie w internecie, moi hejterzy, którzy sugerowali mi, że ja wyglądam bardzo staro, więc stwierdziłam, że trochę się z tego pośmieję. No
W rezultacie cała ściana komentarzy informujących, że to nie jest hejt i Wersow źle interpretuje opinie innych. Pozostając w temacie opinii, to Marcin Najman ocenił sytuację Boxdela. Wczoraj na kanale Zajawka pojawił się czterdziestominutowy wywiad z Marcinem Najmanem, w którym poruszonych zostało wiele wątków, natomiast jedna wypowiedź dość mocno zaczęła krążyć w formie skrótów i TikToków. Prowadząca wywiad Kasia Kubiak zapytała Marcina, czy pomimo braku sympatii stanie za Michałem w kontekście zbyt mocnego obrywania. Popularny cesarz poinformował, jak ocenia całą sytuację, mocno podkreślając, że prywatnie nie lubi Boxdela.
Ale trzeba przyznać, że dostał po głowie za dużo. Ja uważam, że przy moim braku sympatii do niego mogę obiektywnie stwierdzić, że na taką połajankę nie zasłużył. Przy wszystkiej, przy całej głupocie, jakie, jaką kiedyś tam zrobił jako dużo młodszy gość, to gdybyśmy tak naprawdę zważyli, co on zrobił, a jak dostał po łbie, to dostał za mocno.
Wypowiedź ta trafiła również do Boxdela, który się do niej odniósł, jednocześnie odpowiadając na propozycję jednego z widzów, żeby Marcin Najman wystąpił w bandzie.
Może Najmana zaproś, może by coś zaiskrzyło. Zobaczymy, ale to z Najmanem to wiecie. Jeszcze teraz pozytywnie się wypowiedział na mój temat. Miło było.
Mokry Suchar przedstawił koncepcję zorganizowania sporego wydarzenia z rozdania nagród Twitchowych. Ostatnie miesiące w wykonaniu Suchara są zdecydowanie najlepsze w jego streamerskiej działalności. Postać głównie wcześniej kojarzona jako działająca bardziej w tle, ale jednak dbająca o sprawy grupy xayoo Industries, w tym momencie stała się jednym z największych streamerów w Polsce. Taki rozwój z pewnością zawdzięcza realizowanym projektom we współpracy z innymi twórcami i wygląda na to, że nie zamierza odpuścić. W tamtym roku mogliśmy zobaczyć wydarzenie o nazwie Złote Antosie, będące po prostu rozdaniem nagród w różnych kategoriach ze świata streamingu. Wszystko było jednak realizowane w sposób typowy dla streamerów. Tym razem wygląda jednak na to, że Suchar chciałby coś zmienić, a przynajmniej taką ma wizję. W czasie transmisji dość przekonująco poinformował o kosztorysie całego wydarzenia, który wynosi około sto czterdzieści tysięcy złotych.
Rób kosztorys z tego. No czekaj, najważniejsze rzeczy to jest scena, samo zbudowanie sceny, trzynaście tysięcy złotych, wielka dioda, czyli ekran taki wynajęty i zamontowany, dwadzieścia dziewięć tysięcy, oświetlenie miejsca trzydzieści cztery tysiące, dźwięk razem z dźwiękowcem, który będzie się tym zajmował, szesnaście tysięcy. Do tego potrzebujemy wynająć miejsce za dziesięć koła, do tego potrzebujemy zapewnić trochę jedzenia, no tam z piętnaście koła, do tego jeszcze trochę tam kwestia kamer, ale to tam można, może nawet za darmo.
Z automatu pojawia się więc pytanie, czy jest realne zorganizowanie tak drogiego wydarzenia. No i tutaj z automatu możemy wziąć pod uwagę galę bitej śmietanki. Podczas swoich trzech edycji wynosiły kolejno około sześć tysięcy złotych, następnie dwadzieścia tysięcy, a w przypadku trzeciej zdecydowanie więcej.
Generalnie Ostatnia bita śmietanka technologicznie kosztowała chyba sześć koła.
Mhm.
Stworzenie produkcyjnie, teraz chyba z siedemdziesiąt wyjdzie, albo osiemdziesiąt. Coś takiego.
To jest spory upgrade.
Mokry Suchar odpowiedział również, jaka jest jego motywacja w dążeniu do realizacji tak drogiego wydarzenia.
Wiem, że odgrywa mocno.
Przemówiły już do ciebie głosy tych wszystkich ludzi mówiących, że gala nie ma sensu pod względem finansowym, wydajesz sto ka, a dla widza jeden, czy to tak czy na Discordzie plus pewnie sześćdziesiąt procent ludzi by na nią nie przyszło.
Nie. Oczywiście, że nie. Ale, ale, ale nie, ja to, ja to zrobię dla tych, którzy docenią takie coś i ja to chcę po prostu sam dla siebie zrobić, żeby to było ładne, żeby to było fajne, żeby to było pierwsze takie w Polsce, rozumiesz? I tyle. Poza tym ja też dalej chcę zrobić to, co robiłem przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, znaczy co starałem się robić. Chciałem łączyć community różnych streamerów, chciałem łączyć streamerów z różnych baniek, czy to na jakichś gierkach, czy to właśnie na takich wyjazdach I R L-owych. Ja starałem się łączyć ludzi i na takim wydarzeniu, jak zaproszę wszystkich ludzi, to też mam nadzieję, że jak ludzie ze sobą pogadają na żywo, to może ktoś się k***a polubi, może dojdzie do jakichś kolabów dzięki temu, rozumiesz? Ja chcę być tym łącznikiem kluczowym community, rozumiesz? I tyle.
Sam pomysł jest zdecydowanie czymś nietypowym i mógłby przyciągnąć sporą liczbę ciekawych realizacji czy samego przebiegu wydarzenia osób. W przypadku zorganizowania sponsorów, tak jak wcześniej, na przykład na gali Bita i Śmietanki trzy, wcale może nie być to niemożliwe pod względem spięcia finansowego oraz dodatkowo Suchar ma doświadczenie w organizacji wydarzeń. Oczywiście równie dobrze może to być jakiś żart ze strony streamera, chociaż naprawdę brzmi wiarygodnie. Federacja Prime nie miała bukmachera, a teraz ma trzech. W momencie ogłoszenia najbliższej jedenastej gali Prime, a następnie konferencji zapowiadającej to wydarzenie, jednym z największych zaskoczeń był brak dotychczasowego sponsora, a zarazem wyłączności na obstawianie walk u jednego bukmachera. Wychodzi jednak na to, że mamy do czynienia z dość nietypową sytuacją w świecie freaków, ponieważ najbliższą galę Prime będzie można obstawiać na trzech stronach. Informacja ta została skomentowana przez Don Kasjo słowami: macie trzech bukmacherów do koloru do wyboru. Pozostaje pytanie, jak finansowo wygląda brak udostępniania wyłączności na to wydarzenie jednej firmie, natomiast dla odbiorców opcja zdecydowanie lepsza. Natomiast ja obstawiam, że widzimy się jutro po godzinie szóstej rano tutaj na kanale, w tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, widzicie podobno, wiecie co robić. Dzięki za oglądanie, miłego dnia, siema.